Dzień dobry, Marta z tej strony, witam się z Wami. Zamień oczekiwania na podziękowania. Dzisiaj krótki taki live właśnie na ten temat. Wysłuchałam fajnego szkolenia i myślę, że jest warte powielenia tego dalej. Jak, jak będziesz szukał, żeby, że coś tam gdzieś będzie nie tak, to na pewno znajdziesz. I to jest taki cały, cały taki główny wątek tego mojego dzisiaj przekazu, że jeżeli ktoś coś umyśli sobie w głowie, że tam coś jest nie tak, to i tak znajdzie. Nie ma co się kłócić, i tak ta osoba coś tam wynajdzie i będzie udowadniać swoją rację. Um, od pięciu lat buduję, um, buduję, tak naprawdę pomagam Polkom na całym świecie budować swoje własne biznesy online. Od dwunastu lat jestem przedsiębiorcą, aż nie mogę uwierzyć. <laughs> Powiem Wam szczerze, czas leci, ale od dwunastu lat jestem przedsiębiorcą. I choć pracuję z wieloma ludźmi, z wieloma kobietami, muszę Ci powiedzieć, że nigdzie nie ma perfekt. Choć staram się, na przykład sama, patrząc na, na biznes, który buduję, na społeczność, którą buduję, um, i, i staram się być jak najlepszą wersją siebie, dawać jak najwięcej, nie, nie jest się w stanie po prostu, um, żeby, żeby wszystkim się wszystko podobało. A jeżeli dana osoba wymyśli sobie, że coś tam jest nie tak, to i tak będzie miała rację. I tak, i szkoda po prostu, szkoda po prostu e, swojej energii e, i czasu na, e, na, e, na rozmowy z taką osobą. E, ważne jest, ważne jest to, aby wiedzieć, że e, nic nie jest perfekt, ani nikt nie jest perfekt. Często e, może, może akurat myślisz o pracy online i wyobrażasz sobie właśnie siebie tutaj, chciałabyś pracować przez internet, chciałabyś poznawać nowe osoby przez internet, chciałabyś inspirować może przez internet albo dzielić się jakimiś fajnymi produktami i sprzedawać produkty przez internet, budować zespół marzeń przez internet, podróżować z wieloma osobami, które poznasz na internecie. I od razu muszę Ci powiedzieć, że znajdą się osoby, które um, coś tam się doszukają w tym Twoim pomyśle, coś tam się doszukają w tym, w tym, co sobie Ty tam um, no, co tobie tam w głowie zaczyna kiełkować. Jakiś masz fajny pomysł właśnie, dajmy na to, na ten biznes online, to i tak znajdzie się ktoś tam, kto ci będzie mówił, a dlaczego nie to, a będzie szukał, jeszcze udowadniał ci, że a to tutaj, a to tam, a to nie jest takie perfekt, a to dlatego nie jest. Słuchajcie, nic nie jest perfekt. Nic nie jest perfekt. Pamiętajcie o tym, że a, no nic w świecie nie jest perfekt i jeżeli ktoś będzie chciał coś tam się przyczepić, to się i tak przyczepi. Najważniejsze jest w tym wszystkim, żeby umieć a, zrozumieć to, że będą ludzie i są ludzie, którym się wszystko nie podoba. Mo- może im dzisiaj się nie, nie spodobać to, że ja na przykład mam taki przekaz, może się im nie spodobać to, że ja mam rolkę, gdzie, a, gdzie jadę moim, e, moim autem, moim Mercedesem i wielu ludziom się to nie podoba i piszą e, przeróżne brzydkie komentarze. E, może im się nie spodobać kolor moich włosów, czy moich paznokci, czy to, że e, mam bluzkę taką, i, i, a nie inną dzisiaj ubrana, ubraną. Ludzie mają swoje zdanie i mogą mieć swoje zdanie. Kwestia jest tego, jak my, jak my zareagujemy na, na tę sytuację. Żebyśmy się aż tak nie przejmowali przeróżnymi opiniami i, i mieli swoje zdanie i wiedzieli, gdzie, gdzie, żebyście wy wiedzieli, gdzie wy idziecie, po co idziecie, dlaczego to robicie, dlaczego chcecie na przykład zacząć pracę online, mimo tego, że wiemy, że może ktoś mieć inno, inne zdanie, może, że może ktoś ci tam coś szukać i znaleźć, żebyś tylko, e, nie wiem, nie miała lepiej niż druga osoba. Więc to jest taki krótki przekaz dzisiaj. I ta, Tony Robbins fajnie powiedział, że właśnie zamień swoje oczekiwania na podziękowania albo wdzięczność, albo inaczej change your expectations for appreciations, czyli zamiast tam szukać i dopatrywać się, co tam jest nie tak, pomyśl, jak, jaka jesteś wdzięczna albo jaki jesteś wdzięczny za to, co już masz, zamiast tam doszuka- doszukiwać się wszystkiego perfekcyjnie, żeby było perfekcyjnie. Więc to jest takie, taki krótki przekaz na dzisiaj. Myślę, że ważny. A e, chciałabym również powiedzieć wszystkim, e, przekazać wszystkim moim klientom, którzy e, kochają produkty aloesowe, e, które ja używam, polecam od e, ponad dwunastu lat, e, że mamy promocję, taką wewnętrzną promocję. Jeżeli sobie zrobicie zakupy, mm, e, jakiekolwiek zakupy do trzydziestego lipca, do trzydziestego lipca i przedstawicie mi te zakupy, to weźmiecie udział w losowaniu. E, mamy fajny, fajny prezent do wylosowania.
Więc jeżeli akurat słyszysz mnie dzisiaj, to zapraszam na zakupy i tylko dajcie mi dowód, dowód zakupów i ja Was tam przyłączę do losowania. A wszystkie osoby, które nie znają jeszcze naszych produktów, a chciałyby poznać, to ja z całego serca polecam picie aloesu dla zdrowia. Jest to produkt naprawdę numer jeden i już teraz wszyscy lekarze, natu-, ta, tacy naturalni lekarze mówią głośno o tym, że to jest konieczność, żeby pić aloes i ja bardzo Was zachęcam do tego, abyście spróbowali, dali sobie szansę i zobaczyli, jak ten aloes faktycznie działa na Was i, i sami się przekonali o jakości tego produktu. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że, że macie fajny dzień i do usłyszenia. Pa!